Cześć, witajcie na odbiorze na Targowej, na Pradze, w budynku Praska Moderna. Zapraszam do środka. Mieszkanie loftowe z antresolą. Antresola dość niska, ale fajnie to wyszło. Bardzo przyjemne mieszkanko, ale skupmy się teraz na usterkach. Tutaj widzicie odchyłkę od kąta prostego. Jest ich kilka jeszcze w paru miejscach. Drobne takie uszkodzenia okien, szyb, yy, widok na kamienicę. Musicie przyznać, że Praga, Praga fajnie wygląda i to może robić robotę. Patio, trochę zieleni na budynku, fajnie zaprojektowane. Niestety uszkodzenia okien, estetyka.
No nie dbali podczas wykończenia budynku o te aluminiowe ramy i teraz są uszkodzone. No i tutaj wspomniany ten kąt, dość duży, ponad piętnaście milimetrów. Dzięki, że oglądaliście. Do zobaczenia na kolejnym odbiorze. Pozdrawiam, cześć.